Wrocław, 18 września 2024, Karłowice, Aleja Kasprowicza. Przy alei znajduje się kościół pod wezwaniem świętego Antoniego. Wjazd zabezpieczony workami. W głębi wjazd i wejście do kościoła również zabezpieczone workami. Piękna słoneczna pogoda, temperatura dodatnia, 20 kilka stopni. Fala powodziowa zbliża się do Wrocławia. Niektóre peryferyjne osiedla są podtapiane. Podtapiane są ogródki działkowe, parki.